Erwin Rommel, słynny lis pustyni i jego wóz sztabowy. Niemcy nazywali te pojazdy Mamut, ale to nie oni je stworzyli. To brytyjski ACV, Armoured Command Vehicle, czyli opancerzony wóz dowodzenia. Niemcy w Afryce Północnej zdobyli 3 sztuki. Ten specjalistyczny pojazd wyposażony w radiostację powstał na bazie ciężarówki Matador, która mając napęd na 4 koła służyła Brytyjczykom m.in. jako ciągnik artyleryjski. Z powodu przestronnego i komfortowego wnętrza w British Army ACV nazywano Dorchester, tak jak luksusowy londyński hotel. Wóz powstał z myślą o dowódcach wojsk pancernych. Wyprodukowano ponad 400 egzemplarzy. Znalazł się także na wyposażeniu polskiej 1. Dywizji Pancernej. Dzielny w terenie, ważący ponad 10 ton, rozpędzał się do 60 km na godzinę. Był bardzo wysoki, z czego korzystał Rommel. Po wejściu na dach miał dobry widok na pole bitwy.